Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Empire Earth, tak? Gdzieś tam początki dzieje napoleońskie, ale my oczywiście gramy Anglikami, bo to kampania angielska. No dobrze, oczywiście już tak standardowo, jeżeli nie widziałeś ostatniego odcinka, to serdecznie zachęcam do go obejrzenia.
Tak.
Wtedy bez problemu połapiesz się, co tam się aktualnie tutaj dzieje w tej Anglii, a właściwie w Lizbonie. No dobrze, tak czy owak, zbudujmy tutaj, pozbieramy tego kamienia.
Okej.
Ten kamień jest, może nam się przydać. Zdecydowanie brakuje nam tego złota, strach mi wydawać to złoto i żelazo. Oczywiście trochę go musimy wydać, no bo gdzieś tam musimy walczyć, tak?
Tak. Tak?
Że tutaj wy do kamienia. No pięknie, no, jak się ładnie mnie słuchacie. A wy tutaj do drewna ta szóstka.
W tej chwili.
Tak się rozglądam, gdzie tylko tu są koszary. <laughs> Gdzie koszary są? A, bo tu mam piechotę brytyjską osobno, tak. Nie możemy tutaj normalnych jednostek, okej. No dobrze, jak najbardziej ich tutaj zrekrutujemy. Jak już mówiłem, tego żelaza mi trochę szkoda, ale ich ulepszyliśmy najbardziej. Więc tym bardziej będziemy tutaj głównie rekrutować te jednostki w tym momencie. A wy tutaj póki nie macie co robić, a to jeszcze zbudujmy szpital, bo pamiętam, dziwiłem się, że tu nie ma szpitala. Jak to możliwe, że tu nie ma szpitala? Zbudujmy ten szpital. Niech on tutaj będzie, niech służy tutaj tak naszym dzielnym obywatelom. Okej. No i to póki co, no to idźcie rąbać to drewno.
W tej chwili.
Tak.
Dobra, jednostki tu już powstają. Na razie się wstrzymajmy tutaj.
Tak.
Proszę, jedzenie pięknie tutaj już. Spichlerze, tak, już są prawie pełne.
Tak.
Tartaki też się zwiększają. Składy kamienia.
Tak.
Gorzej ze złotem i żelazem. No ale mam nadzieję, że to kwestia czasu.
Tak, mistrze! Tak, tak, mistrze!
Mogę pomóc? Za świętego Jerzego! Tak, mistrze! Tak, mój królu! Jakie rozkazy?
Dobra, chodźmy, mam nadzieję, że tutaj odbicie tego miasteczka to nie będzie jakaś skomplikowana rzecz, ale to się zaraz przecież okaże.
Jesteśmy atakowani!
Uuu, to może być skomplikowana rzecz.
Za świętego Jerzego!
Dobra. To spróbujmy to zrobić bardziej taktycznie.
Mogę pomóc? Potoczą się.
Nie, nie ciebie, kolego.
Gotowe!
Sam Artur może, bo on ma bardzo dużo wytrzymałości.
Oczywiście.
Niech pójdzie na pierwszy front.
Niech nikt nie ujdzie żywcem.
A działo tutaj dopomoże.
Jesteśmy atakowani!
Jakie rozkazy? Oczywiście. Nikt nie ujdzie. Gotowe. Jakie rozkazy?
Dobra, Artur, chodu. Jeszcze jedno działo by się przydało.
Nikt nie ujdzie żywcem.
Najgorsze, najgorsze, no tak mogę powiedzieć, że najgorsze.
Gotowe.
Że oni tutaj naprawią zaraz pewno.
Nikt nie ujdzie żywcem.
Dobra, zbudujmy jeszcze dwa działa tutaj. Można by... Nie mam pojęcia, co jest lepsze. Już zróbmy te działa. Mamy działa, to zróbmy działa. Jakim cudem mamy trzy działa? Mamy trzy działa. Nie róbcie tego działa w takim razie. Tak, mamy trzy ludzie. Co to ja? Przeoczyłem, nie widziałem. Coś nam tu się zbugowało chyba z tymi trzema działami. No bo przecież... Dobre, dobre, dobre to było. Ale to było dobre, słuchajcie. Dobre, płyń po te działa, no w takim razie. Tak mi się mocno wydawało, że przecież tam były trzy działa. Czemu one nie weszły na statek? No niestety ta gra, może też moja wina, nie będę tutaj jakoś wszystko zwalać na grę. Może trochę przeoczyłem, no faktycznie mogłem zwrócić uwagę, przekojarzyłem, tak? W poprzednim odcinku, że tam były trzy działa. No to przynajmniej się tutaj kolega Artur uleczy trochę. Tak jak mówię, kojarzyłem tak, że tam były trzy działa, ale gdzieś tam ich nie widziałem i uznałem, że chociaż sama gra no powinna mimo wszystko poprowadzić te działa tak, żeby one się znalazły na okręcie.
Perlicy!
No dobra, już płyniemy, już naprawiamy wszystko.
Salwa burtowa gotowa!
A to jedno działo przyda się, przyda się, ze spokojem. I zaraz tutaj tą wieżyczkę, te wieżyczki, bo tam są dwie, likwidujemy. No płyń, płyń okręcie.
Rzucić kotwicę! Podnieść kotwicę! Jakie rozkazy?
Jednak dobrze, to był dobry pomysł z tym szpitalem, co nie? No pięknie, pięknie tutaj już nam te wszystkie tutaj surowce się zwiększają. Znaczy wszystkie. Te, które możemy wydobywać niestety.
Gotowy!
Nie wszystkie, nie wszystkie. No dobrze, chodźmy.
Niech nikt nie ujdzie żywcem!
Artur i tak tam trochę się będzie sam leczyć, bo jest bohaterem, więc zawsze ma trochę tego samego uleczenia, ale to trwa po prostu wolniej. No zrobimy tak jak wtedy, niech tutaj weźmie trochę.
Oczywiście.
O proszę, nie odbudowali, więc w ogóle przyjemna sytuacja. No i zaraz będzie po drugiej wieży. Proszę, bo tu wszystko to są nasi sojusznicy, tylko tutaj ten niebieski, że tak powiem, to jest wróg.
Jakie rozkazy?
Oj, trochę to potrwa. No dobrze, ale zasadniczo mamy czas. W sumie możemy wysłać tutaj jeszcze kolegów, niech sobie postrzelają. Niech poćwiczą.
Jakie rozkazy? Niech nikt nie ujdzie żywcem!
No to jeżeli tutaj nie otrzymamy jakichś lepszych surowców, no to chyba głównie będziemy iść i tak tutaj w piechotę brytyjską.
Medyka weźmiemy sobie, bo nasz bohater nie jest w stanie leczyć, to może zrobimy z kilku medyków, to by mogli leczyć, szczególnie, że nie będziemy mogli za bardzo w takim razie tworzyć jednostek pomocniczych, takich posiłków, tak? No i zaraz fortyfikacje padną. Sobie zerknę, tu sobie zaznaczmy ich.
Za świętego Jerzego! Nikt nie ujdzie żywcem. Oczywiście.
Ohuhu, tu jeszcze wieże są!
Oczywiście.
Jesteśmy atakowani!
Proszę, jakie takie zabezpieczenia, że tak powiem. Tutaj, żeby tutaj nie fikali, tak? O nie! Artur!
Nikt nie ujdzie żywcem.
Dobrze, Artur do szpitala.
Nikt nie ujdzie żywcem.
No dobrze, no ale tak człowiek, my tutaj spróbujmy jeszcze i tak sobie poradzić. No przecież Artur musi się podleczyć, ale my tu musimy walczyć dalej. O, no to fajnie, jeszcze lepiej zajmiemy się tutaj murami. O, tu jeszcze jest. Zobaczymy, czy oni mają taką odległość.
Jesteśmy atakowani!
No nie ma niestety. Uciekajmy, za cenne są te działa, za cenne. Właściwie powinienem powiedzieć zbyt, a nie za. Znaczy, w sumie za chwilę się dowiemy, tak, bo jeżeli będziemy mogli robić jednostki, to będzie ok. A jeżeli nie, no to faktycznie musimy tutaj bardzo na to uważać. Uleczymy. Trochę to paradoks taki, tak? Bo tak naprawdę przecież te działa moim zdaniem powinniśmy podjeżdżać pod sprzęt oblężniczy i tam się powinny leczyć. Tak jak zresztą do portu. O, właśnie. Przecież ulepszmy sobie, tak?
Kazy, kapitanie!
Tak, po prostu podpływamy do portu i tutaj statki są leczone. Naprawiane, naprawiane one są. Statki nie leczymy, statki naprawiamy.
Jakie rozkazy?
No dobra, idziemy.
Niech nikt nie ujdzie żywcem.
Aha. No tutaj ta piechota brytyjska na razie sobie ze spokojem stacjonuje. Naprawdę bardzo mi imponuje w tej grze właśnie te przeskoki. Ja wiem, że ta gra pozostawia wiele do życzenia, ale właśnie to, że gdzieś tam nagle broń palna, potem czołgi będą. Gwarantuję, możecie mi uwierzyć, potem będą czołgi, tak. Że naprawdę ta gra ewoluuje. Jakby ona była naprawdę jeszcze trochę lepiej dopracowana, no to uważam, że to by była jedna naprawdę z najlepszych strategii. Ale fakt, że dużo jej brakuje jeszcze, tak? Ma trochę błędów.
Badajoz zostało wyzwolone. Hiszpańscy buntownicy dołączyli do armii Wellesleya.
No ale dołączyli gdzieś tam sobie uciekli. Oho. No ale co tak się sami rzucicie? Kurczę, no dobra, no chociaż coś tam porobicie. No, jeszcze nie jestem gotowy do walki.
Niech nikt nie ujdzie żywcem.
Dobra, chociaż...
Generale West, pilna wiadomość. Hiszpańscy buntownicy postanowili sami zaatakować Francuzów.
No głupkowaci, no co poradzę. No co poradzę, no głupkowaci, no sorry, no to niech se walczą, no. Jak tak można samemu się rzucić, no coś tam może ich pobiją, no ale no. Kto im kazał, no sorry, no. Głupoty, no a może ja wiem, że ja będę mówić, że głupotę, ja może można powiedzieć, że głupotę zrobiłem, że za szybko tutaj tu wyzwoliłem, może najpierw powinienem armię, no ale ja zakładam, jakbym był faktycznie Arturem, to bym uznał, że krew nie woda. Postąpili bardzo bezmyślnie. Mogli mnie posłuchać i dalej by żyli.
Szkoda, nie ma tego żelaza. Mamy złoto. Myślę, że tu pójdziemy trochę właśnie w tych medyków na pewno. Z trzech, myślę, to nie jest duża armia. Dobra, czterech. Tutaj damy na pewno jeszcze z 10, bo uważam, że to są najlepsze teraz jednostki, no bo one są palne, tak. Może tutaj piątkę tych jeszcze damy. Złoto, mam nadzieję, są. Złoto, dobra.
Jakie rozkazy?
I co? Nie ma nic. No nie ma, niestety nie ma.
Za świętego Jerzego!
Komu mogę pomóc? Komu mogę pomóc? Już idę.
Zastanawiam się, czy tych kapłanów... Darujmy se tych kapłanów, myślę.
Tak?
O! Ale jak mamy ograniczone jednostki, a gra daje nam kamień, to czemu by to nie wykorzystać, tak?
W tej chwili.
W taki oto sposób, chociaż nie wiem, czy to zadziała, czy oni pójdą za nami, ale spróbujmy, w sumie czemu by nie? Skoro faktycznie gra daje nam takie możliwości. Okej, nawet sobie zwiększymy od razu tutaj zasięg. Czemu by nie, kamienia nam nie zabraknie. Oj, tego mamy dużo.
Tak. Okej.
Tak. Tak.
Tak. Tak.
Wbijać, wbijać tutaj chłopaki.
Tak.
Tak, tak, mistrzu.
Tak. Tak.
W tej chwili.
Ho, ho, tego drewna to już mamy, a mamy.
Tak.
Pytanie, czy możemy jeszcze tu wciskać? Możemy.
Tak.
No to powciskajmy.
Tak.
Już faktycznie raczej więcej tego drewna potrzebować nie będziemy.
Tak.
Tak.
I mamy Kapitol. Proszę, jak pięknie.
Tak, mistrzu. Tak, tak, mistrzu.
Okej. Zapraszamy tutaj do bitwy.
I ojczyznę. Jakie rozkazy?
Dobra, jeszcze tutaj kilku tych kanonierów zrobimy i atakujemy.
Jakie rozkazy?
Mogę pomóc. Jestem w drodze.
Myślę, że nawet Weasleya tak trochę tutaj wyślę. Zobaczymy, jak oni zareagują.
Niech nikt nie ujdzie żywcem.
Siemano.
Jesteśmy atakowani!
No i łohoho. Wieże dały radę zdecydowanie. Medycy!
Mogę pomóc.
Po co jesteście?
Już idę.
Tutaj leczyć żołnierzy.
Jestem w drodze.
Oni nie leczą chyba tak szybko. Jest ich aż 5. Jak bohater. Bohater naprawdę robi to bardzo sprawnie. No ale i tak to jest bardzo fajne, taki też bonus, tak? Po prostu tego czegoś nie było do ery przemysłu.
Mogę pomóc?
Dopiero tutaj mamy taką fajną możliwość.
Jakie rozkazy?
No dobrze, ale myślę, że dalej pójdziemy tam może jakieś jednostki, no i wyzwolimy tutaj to miasto, ale to w kolejnym odcinku. Ja za dzisiaj wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i do zobaczenia. Cześć!